Cześć dziewczyny, tutaj Katarzyna z wigello.pl, czyli ze sklepu z perukami. Dziś chciałam Wam pokazać model CREATIV. Jest to bardzo niesymetryczny model. Świetnie to wygląda, o ile lubicie tego typu fryzury, czyli taka mocna asymetria. Z dosyć długą grzywką, zobaczcie, ale ona się świetnie zaczesuje na bok. Tak Wam to tutaj pokażę, jak ta grzywka wygląda. Ale ona się świetnie zaczesuje na bok, jak mówiłam. I tak się trzyma. Dokładnie tak jak nasze naturalne włosy. Jeżeli Wam to trochę przeszkadza, bo niektórzy lubią, jak te włosy tak ładnie, naturalnie pracują, ale jeżeli komuś to przeszkadza, to dokładnie tak jak nasze naturalne włosy trzeba zaczesać tak jak lubicie i delikatnie przylakierować lakierem do peruk i wtedy wszystko się świetnie trzyma. Mamy ją w wielu kolorach, ale ten brąz jest bardzo przyjemny, z delikatnymi refleksami, dlatego akurat go wybrałam, żeby Wam pokazać. Zapraszamy na wigello.pl do naszego sklepu internetowego, jeżeli szukacie peruk dobrej jakości. Mamy naprawdę olbrzymi wybór, chyba największy w Polsce. Możecie także do nas osobiście przyjechać do Poznania i peruki przymierzyć. Mimo że jesteśmy sklepem internetowym, to można do nas przyjechać. Ale każdą wizytę wcześniej trzeba osobiście umówić. Trzeba umówić przez telefon. <laughs> Chciałam powiedzieć, żeby do nas przyjechać osobiście. No dobra, ale jeżeli macie do nas daleko albo nie lubicie zakupu przez internet, to po prostu do nas zadzwońcie, bo z nami wszystko przez telefon można załatwić. Zobaczcie, jakie te włosy są naturalne. Jak to wszystko wygląda prawdziwie, mimo że to jest peruka syntetyczna. No bo to jest peruka syntetyczna, ale medyczna, do ciągłego noszenia, bardzo dobrej jakości i należy jej używać zgodnie z instrukcją dołączoną do opakowania. I jeszcze Wam ją trochę poczeszę, no bo wydaje mi się, że ten model jest naprawdę turbonaturalny. Delikatny, leciutki, przewiewny, pasuje na obwód głowy od 54 do 57, może nawet 58, ale to trzeba by było już mierzyć. Namiary na nas nad albo pod wideo, zależnie czy oglądacie mnie na Facebooku czy YouTubie. Jeszcze tutaj trochę Wam zaczeszę koło ucha. Model nazywa się CREATIV. Do zobaczenia.